Iry. Także mamy tak, nowe zdrapki Wabank za złotówkę, straszne pieniądze za złotówkę, słodkie święta za złotówkę, 7, 13, 21 za złotówkę, super 7 za 2 złote i elektryczny 8 za 2 złote. Zaczynamy od złotówek, co?
No.
Czym będziemy zdrapywać dzisiaj? Pokaż. Tadam.
To, bo to lubię najbardziej.
Ale czym?
A.
5 gry. <laughs> No to jedziemy.
A myślałam o zdrapkę.
Co tu trzeba? A, trzy takie same kwoty i wygraj tę kwotę. No to
Czemu tu jest zdrapnięte tak?
nie wiem. To jedziemy z koksem. 1, 1, 5, 3. A, jest!
Ej!
Mamy jeden zyla. Zwróciła się zdrapencja. Słodkie święta. Dobra, następno.
Tych elektrycznych się nie opłaca kupować.
Czemu myśmy elektryczne? Myśmy siódemkę wygrały wcześniej, nie? Dobra, co tu mamy? Straszne pieniądze. Znajdź to, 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 to.
Kasę.
Kasę pod własność ścieranie wygraj przypisaną mi kwotę. Wygrane sumują się. No to ścieramy.
Ale gdzie tu? Nie, tu.
Nie.
A portfelik.
Ten portfel.
Diamont.
My kasura szukamy. Kaskę. Co to jest? Karta, diament, co? I psinco. Nie ma. Co to, jakiś worek? Nie ma. I perła. Kasy nie ma. Nie ma.
Dobra, już nie musimy chyba ścierać.
Nie. Sio. Dobra, następne mamy co?
Sio. Woban.
Wabank. A, to są te szanse. To wpierw ten pieniążek i wygrana, potem tu druga szansa, dwie szanse i wygrana, a potem trzy szanse i wygrana. To wpierw to... Czekaj, bo nic nie widać. Ile tu jest? Co tu jest? Ale to co tam trzeba? Twoja liczba wpierw trzeba zdrapać.
Tu?
Tak. Aha. Jaka jest nasza liczba? 4. A czwórka jest szczęśliwa.
4.
Ale tu mamy dziewiątkę i 500 zł to nie ma.
Wygrana. O, to.
No, teraz tutaj 6, już widzę, że nie ma. Co tam masz? Pokaż 2, też nie ma. Wygrana 30. 3, 3, 7, 8, nie ma. Wygrana by była 5 zł. Nie ma. Teraz następne.
A.
7, 13, 21. No i jak się to sumuje, to wpierw te u góry.
Dobra, dobra.
Nie? W poziomie.
No.
Tylko nie widać nic. 4, 1, 5, 5, 10 to nie ma, by było 4 złote. Nie ma. Co tu? 10, 11 też nie ma, by było 100 zł. Przydałoby się na sylwka, nie? Teraz mamy co? 4, 4, 8, 9, 10, 11. Też nie ma, 200 zł by było. Nie ma, trudno.
Szkoda.
<gasps> Dwie zdrapencje nam zostały.
O.
Elektryczna ósemka. To teraz musimy wpierw te, tutaj te, czy mamy ósemkę zetrzeć, nie?
4, 2, 6, 7.
Mhm. Numer 2, 6, 1, 7, 3, 5, 9. To już wiem, że nic nie ten. Nie mamy wygrane. Trudno.
Dobra, wygrali już nie trzeba jeszcze.
No nie. To ostatnia nam Super 7 została.
Góry, chociaż żeby ta siódemka się pokazała.
Ale tu od góry zacznij, dobrze? No, żeby ta siódemka chociaż nie była. Ja chyba widzę siódemkę, ale nie wiem. 2, 5, nie, to nie siódemka. 2, 9, 5, 3, 6, 4. Tutaj jest ósemka, tam miała być. Nie ma. Ile wydałyśmy na te zdrapki? Już mi nawet się nie chce oglądać tych wygranych. 2, 4, 5, 6, 7, 8. 10 zł żeśmy wydały, a tylko złotówkę żeśmy wygrały. O, dzisiaj w sylwestrowy dzień nic nam. No dobra, no dobra, złotówka. No to tyle. Ale mamy jeszcze lotka. Lotka? Nie, totka mamy. Totka mamy. Nie wiem, kiedy ten totek jest. Ale będziemy patrzeć potem, czy wygrałyśmy coś w totka. To na razie.
Ale cicho.